Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj mam dla Was karty Oracle. Nazywają się Mystic's Imaginarium Oracle Deck. Mamy tu 44 karty. No i przewodnik oczywiście. Jen McCarty oraz Stephanie Wicker-Campbell są to autorami. Stephanie jest ilustratorką. Pudełeczko jest przepiękne, te kolory naprawdę cieszą oczy. No właśnie, co jeszcze nie przeczytałam, tutaj tego nie ma, tu mamy From the Mind of Neville Goddard, więc jest to też taki znaczny temat tutaj. Wydawnictwo Muse Oracle Press. Ok, i co mamy z tyłu? Tak, mam nadzieję, że nam tu pięknie ostrzy telefon. Kto ma umiejętność, możliwość, potrzebę, zatrzymaj sobie, przeczytaj, co tutaj mamy napisane. Zobaczmy do środka. Pudełeczko klasyczne, też klasycznej wielkości. Tu mamy napisane Imagination is the gateway to reality. Neville Goddard, czyli to jest jego cytat, czyli wyobraźnia jest bramą do rzeczywistości. Okej, zobaczcie, jakie tyły piękne kart. Z drugiej strony mamy The universe is waiting for you to claim I am, czyli wszechświat czeka na ciebie, aż claim, nie wiem jak to przetłumaczyć na polski, dobra, aż claim, ok, <laughs> jestem. To słowo claim, ono jest specyficzne, nie chcę go tutaj po prostu przeinaczyć w języku polskim. Ok, i teraz tak, mamy karty, wielkość jest klasyczna, zaraz pokażę nam. Zacznijmy sobie od książeczki. Jest to przewodnik, jak widzicie nie ma tu za dużo. Mamy tutaj autorkę. Znowu, jak masz możliwość, umiejętność, mam nadzieję, że się ostrzy pięknie. Zatrzymaj, przeczytaj. Ok, co mamy w środku? Bardzo ta czcionka mi się podoba tutaj. Ok, 2024 rok. First published, czyli pierwsza publikacja. Tu mamy dedykację. I indeks. Co mamy w środku? Acknowledgements, jak zawsze, introduction, czyli wstęp, jak używać, jakieś rozkłady, no i później każda karta. I na końcu jeszcze mamy słowo na koniec, jakby takie podsumowujące i o autorze, artyście. Tak, bardzo dużo jest tutaj koloru. Bardzo ładne rameczki, takie podkreślające.
Kilka rozkładzików. Tak, i co mam na temat każdej karty? Każda karta ma hasło na sobie, takie przewodnie, które jest tu przeniesione. Później mamy cytat. Drugi cytat jest zawsze tutaj jeszcze na końcu. Cytat czy takie podsumowanie też. Powiem Wam, że lubię te właśnie końcowe szczególnie. Niektóre są bardzo inspirujące, motywujące, niektóre takie wyciszające. Tak bym je nazwała może afirmacjami. No może nie wszystkie, ale takie wiadomości, które są fajne. Oczywiście tego rodzaju wiadomości, przekazy, podpowiedzi, one też tu w tekście na kolorowo się czasem pojawiają. I oczywiście ten cytat też, wiele z nich postrzegam jako takie właśnie wspierające. Chociaż wiadomo, nie wszystkie, no bo każdy z nas ma swoją potrzebę, prawda, wrażliwość. Karta jest opisana dla większości kart właśnie taka ilość, czyli można powiedzieć, że to jest taka jedna strona, jakby to sumować. Jest to zupełnie wystarczające. Te ostatnie zdania to są takie właśnie jakby rady, podpowiedzi, podsumowanie już konkretne, chociaż tutaj wcześniej także jak najbardziej, ale tu zauważyłam, że tak przy końcu to tak jest jakby już troszkę bardziej, prawda, podsumowane. Muszę przyznać, że kilkakrotnie wyciągnęłam sobie te karty, jak do tej pory, i dały mi pewne podpowiedzi, pewne jakby czasem, wiecie, jak nam czasem brakuje takiej kropeczki nad i, prawda, albo zapewnienia, albo podpowiedzi, to tak, tutaj to znajdziesz. Zdecydowanie są to karty do głębokiego rozwoju duchowego. Są to karty, które dużo Ci wniosą, jeżeli chodzi o rozwój. Dużo zauważysz, dużo wyczujesz. Może nie wszystko będziesz czuć, że jest dla Ciebie, ale to też jest informacja, prawda? Kiedy coś czytamy i czujemy, że nie rezonuje, to też jest dla nas informacja, prawda, że może się poszło dalej już w tym rozwoju swoim, prawda? A może po prostu szuka się na dany moment czegoś innego. Mam takie poczucie, że w każdych właśnie kartach Oracle coś takiego następuje i to się tak zmienia, prawda? Jak nam się zmienia poziom świadomości. Bardzo jestem ciekawa, kochani, jak wy to widzicie, jak wy to postrzegacie. Jak masz ochotę, to napisz w komentarzu, jak to u ciebie wygląda.
Okay.
I teraz karty. Najpierw sobie zmierzmy. Jest to raczej klasyczna wielkość, 9 na 12 i 7. Później Wam na końcu jakość, trwałość i ocenimy sobie, prawda? Jak zawsze. Boczki są no po prostu w kolorze papieru. Tyły są naprawdę przepiękne.
Tak, zobaczmy sobie teraz karta po karcie, przybliżę troszeczkę. Ok. I jak widzicie, są to zdjęcia, czy jak to powiedzieć, prace kolażowe, tak bym powiedziała. Widać, że jest tu kolaż, są ponakładane różne elementy w takiej formie trójwymiarowej, że widać głębię, prawda? Co jest w moim postrzeganiu fajne, bo płaskie obrazy jednak nie pozwalają na pracę głębszą czy na wizualizację, prawda? A jak mamy taką głębię obrazu, wówczas naprawdę można głęboko zanurkować. I muszę przyznać, kochani, że poruszają ważne we wnętrzu miejsca, tak bym powiedziała, prawda? Za każdym razem to, co istotne. Więc tak, na pewno są to ciekawe karty. Tak jak teraz sobie podsumowuję we wspomnieniu moją pracę z nimi do tej pory. Ok, czyli tak, tu mamy wibrację numerologiczną, czy wartość numeryczną, jak kto woli. I na dole właśnie mamy tą przewodnią, prawda, nazwę, to hasło, które też tam w książeczce się pojawia. No i jak widzicie, mnóstwo elementów symbolicznych też bardzo. Pojawia nam się tutaj to fajne połączenie barwy koloru z szarością na przykład, prawda? To też jest super fajne. Nie wiem, czy zauważyliście, że każda karta to jest jakby oddzielny klucz, prawda? Oddzielna informacja. Tak. Na pewno jest to ciekawa pozycja. Natomiast nie są to karty lekkie, miękkie, przyjemne, które będą gładzić po główce i mówić idź, działaj, rób. One są bardziej z tych kart, które nurkują głębiej, pomagając ci też zrozumieć, prawda, pewne kwestie. Na pewno są to karty, które pomagają rozwijać samoświadomość. Są to karty, które pomagają stawić się do konfrontacji na przykład z jakimś wewnętrznym, trudniejszym tematem, prawda? Na pewno są to karty, które pomagają w pracy z cieniem wewnętrznym. Na pewno są to karty, które pomagają w pracy z traumą, które pomagają w pracy z ranami, czy to rana ojca, rana matki, prawda, rana kolektywna, co by nie było. Pomagają, są wspierające tutaj, ale to jest takie bardziej jak to powiedzieć, takie wsparcie troszkę może bardziej surowe, niemniej jednak otrzeźwiające. Jak za bardzo się rozczulamy nad sobą, kiedy przepracowujemy coś trudnego, wtedy można się w tym rozczuleniu pogubić, prawda? Dlatego ja na przykład uwielbiam pracować z kartami. Ciekawa jestem jak ty. Możesz napisać oczywiście, jak masz ochotę w komentarzu. Kiedy karty są takim troszkę może surowym nauczycielem, ale jednocześnie czuję, że tam jest treść, tam jest mądrość, tam jest informacja, prawda? Więc czuję to wsparcie z płynącej informacji po prostu. I tutaj ja czuję, że tak to wygląda. Okej. Bardzo jestem ciekawa, co o nich myślicie. Kto z Was lubi takie karty właśnie z kolażowymi obrazami? Czy Wam się podobają? Tak. Pojawia się tutaj też oczywiście temat tradycji związanych z religiami. Także mogą być tutaj osoby, którym to nie będzie odpowiadać, jeżeli gdzieś jesteś w innym miejscu, że tak powiem, prawda, na dany moment. Ale ja z kolei, słuchajcie, doszłam kiedyś do tego, żeby pozwolić sobie na to, by się otworzyć po prostu na informację płynącą, prawda? Dowiedzieć się, bo warto wiedzieć, żeby później wiedzieć, z czego zrezygnować, a co zostawić dla siebie, prawda? W moim postrzeganiu w każdej religii, w każdej tradycji, w każdej kulturze jest jakaś prawda, która może być tym takim kluczem właśnie, prawda, wspierającym w drodze rozwoju, tego samorozwoju. Tak. Zdecydowanie są one ciekawym, jak to powiedzieć, towarzyszem, <laughs> może tak powiem, rozwoju. Te karty. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was je ma, może ktoś z Was z nimi pracował, może ktoś z Was je ma na wishliście, prawda, czyli zapisane do zakupu. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, kochani. Tak.
Fajnie się z nimi medytuje. Dają możliwość zanurkowania, bo jest ten trzeci wymiar, prawda? Natomiast też dają możliwość takiego odpłynięcia, powiedziałabym, gdzieś wejścia głębiej. Mi się kilka razy zdarzyło z nimi. Także czuję, że tutaj jest naprawdę duże pole do popisu i do pracy, prawda? Tak. Na pewno dają nam możliwości, prawda? A to jest bardzo istotne. No te tyły są po prostu, te kolory, zestawienie tych kolorów, aż tak mam poczucie, jakby odżywiały te czakry, prawda? Napełniały barwami. No oczywiście można tu z czakrami, z kolorem pracować z nimi jak najbardziej także. No dobrze, to teraz sobie zróbmy, kochani, ocenę.
Czyli teraz
Jak zawsze, ocena najpierw jakość, a trwałość. Ok. Są raczej po matowej stronie, powiedziałabym, więc niektórzy będą bardziej zadowoleni, inni mniej, ale przez to się nie palcują za bardzo. No wiadomo, trzeba mieć suche ręce, ale można o nie zadbać i jest ok. Cięte są do środka, więc jeżeli by tam gdzieś jakieś, prawda, to z tej strony będzie się to nam pokazywać. Myślę, że tam 9 są dosyć twarde, nie są jakoś bardzo elastyczne, ale dobrze się tasują, bo jak je tasowałam, dobrze się tasują. Więc tak 9 dam. Nie czuję, żeby dać 10. No bo ten mat, no i tak troszkę mają skłonność przy tasowaniu jednak takiego, wiecie, oporowania, więc są osoby, które tego nie lubią bardzo. Damy 9. Tak, i druga nota, sam zamysł. Kolażowe obrazy mam różnie z nimi, powiem Wam. Tutaj jest to dosyć fajnie zrobione, nie ma przesytu, bo czasem te kolaże potrafią być ach, <laughs> za dużo, prawda? Tutaj mam takie poczucie, że jest to wyważenie w ilości, co mi się podoba. To jakieś tam tradycje religijne pojawiające się, no gdzieś tam mi akurat to trochę irytuje, <laughs> ale pracuję nad tym cały czas, tak jak mówię, pozwalam sobie, prawda, żeby dotknąć tych tematów, żeby tam zaglądnąć, żeby tego posłuchać, żeby z tym popracować i potem dzięki temu wiem, co zostawić, co odpuścić.
Cały zamysł i energia, jaką tutaj czuję, no dam 8, dam 8, tak. Nie dam więcej, bo czuję, że są inne, które już Wam tu prezentowałam, albo też takie, które Wam jeszcze, kochani, zaprezentuję, które zdecydowanie są na 10 albo nawet na więcej. Dlatego tutaj jednak pozostanę przy tych 8. Dobra, tyle, kochani, w tym materiale. Dajcie znać, czy znacie, czy lubicie, czy może byście chcieli takie karty. Kto z Was tutaj pisze się, że tak powiem, na ten temat. I oczywiście jak masz ochotę zapytać o jakieś karty, czy o czymś napisać względem właśnie jakichś kwestii związanych z kartami, to śmiało, kochani, piszcie w komentarzach. Fajnie tutaj, że możemy się wymienić, prawda, w tych tematach, porozmawiać sobie. Tulę mocno. Super, że tu jesteście, kochani, że tworzymy tą fajną społeczność. Bardzo mi się to podoba. I co? Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.